Hej, hej, hello! Z tej strony Retoon. I to jest nowa seria Let's Play z gry, jak widzicie tutaj na górze napisane jest Portal 2. Tak, zabrałem się za nową serię. Wiem, że tam mam już jakby takie dwie moje główne serie, czyli Rayman Legends i League of Legends. Ale no, sobie pomyślałem, czemu nie? Mogę jakąś nową serię sobie zacząć. No i jak widać, zacząłem i nagrywam teraz dla was, no. Gra Portal 2, dlaczego na nią się zdecydowałem? No bo nie wiem, kiedyś ją grałem, a lubię grać takie właśnie gry typu Portal, właśnie takie gry logiczne, gdzie są takie zagadki typowo. Na przykład też jest taka jedna gra fajna Cube, jeżeli ktoś nie kojarzy, to polecam się zapoznać. Też bardzo fajna gra logiczna, też kiedyś nią grałem. Portala grałem dawno, dosyć, więc no, a tak sobie myślę, a do niego powrócę, czemu nie? I od razu nagrywam serię, no. No to co, tryb jednoosobowy. Tu nowa gra. No tak, no rozdział pierwszy, komunikat, no to co, gramy. Mam nadzieję, że wszystko będzie dobrze ustawione, jeśli chodzi o głośność. Jeżeli nie, no to przepraszam was za to, w następnym odcinku powinno być już to lepiej.
Good morning. You have been in suspension for 50 days.
A witam, witam, dzień dobry.
In compliance with state and federal regulations, all testing candidates in the Aperture Science Extended Relaxation Center must be revived periodically for a mandatory physical and mental wellness exercise.
Tak wam powiem, że nie pamiętam wszystkiego, co się dzieje w tej grze. Pamiętam dosyć, że jak zobaczę, to sobie przypomnę, ale tak to, no, średniawo.
You will hear a buzzer. When you hear the buzzer, look up at the ceiling.
Więc w sumie nawet nie narzekam. Spójrz w górę!
Good. You will hear a buzzer.
Yeah, dobrze.
When you hear the buzzer, look down at the floor.
W dół!
Good. This completes the gymnastic portion of your mandatory physical and mental wellness exercise.
Yeah, udało się. Uhu, jestem dobry. Uhu, można skakać, można chodzić.
There's a framed painting on the wall.
Mamy taki sobie śmieszny obraz, siemanko obraz.
Please go stand in front of it. This is art. You will hear a buzzer.
Patrzcie, jaki ładny domek, jaki śliczny, jakie góry w tle.
When you hear the buzzer, stare at the art.
I te śliczne, ładne drzewka. No, gapię się w obraz.
You should now feel mentally reinvigorated. If you suspect staring at art has not provided the required intellectual sustenance, reflect briefly on this classical music.
No, pewnie tak. A tak wracając do tematu, no widzicie, taki mamy sobie kursor po środku.
Good.
Taki mały kursorek mamy, możemy skakać, możemy się poruszać, możemy się rozglądać i tyle.
Now please return to your bed.
O, widzicie? Mamy nacisnąć E, żeby spać. Gdyby to było proste, w prawdziwym życiu takie proste. Dobra, to śpimy.
Good morning. You have been in suspension for 9, 9, 9, 9, 9, 9, 9. This courtesy call is to inform you that all test subjects should vacate the Enrichment Center immediately.
Hello? Anyone in there? Hello?
O,
Any test subject
Are you going to
halo, kto tam za drzwiami
not amending to
open the door
jest?
suspension at this time will be assumed to have exercised his or her
at any time?
A może nie chcę, co
right to
Hello?
na to?
remain in extended relaxation for
No? Are you
Nie, nie otworzę.
duration of the destruction of this facility.
going to open this door? Because it's fairly urgent.
If you have questions or concerns,
No dobra, no.
Ah! Ah! Oh, God. You look good. Looking good, actually.
<laughs> Aha, dzięki!
Are you okay? How are you? Don't answer.
Też wygląda spoko.
I'm absolutely sure you're fine.
Tak, przepraszam za te lagi, słaby komputer.
There's plenty of time for you to recover. Just take it slow.
please prepare for emergency evacuation.
Stay calm, stay calm, prepare.
Nie powinno ich być dużo.
That's all I'm saying, prepare.
Przynajmniej tak mi się wydaje.
It's all fine, all right? Don't move. I'm going to get us out of here. Oh, you might want to hang on to something.
Gdzie ty idziesz? Halo, Wheatley, stój!
Word of advice, up to you.
Dobrze wymawiam twoje imię? Mam nadzieję. Tak trochę.
You all right down there? Can you hear me? Hello?
No jestem tam, Wheatley! Dobra, taka jedna rzecz, co zrobię, bo trochę mi to szczerze wkurza, to było w dźwięku. Pełne napisy, dialogi, bo za każdym razem, gdzie piszę coś takiego, że idzie jakieś uderzenie czy coś, co no, średniawo mi to pasi.
Most test subjects do experience some cognitive deterioration after a few months in suspension. Now, you've been under for quite a lot longer, and it's not out of the question that you might have a very minor case of serious brain damage. But don't be alarmed, all right?
Czemu? Mój mózg się czuje dobrze.
Although if you do feel alarmed, try to hold on to that feeling, because that is the proper reaction to being told that you've got brain damage.
Chyba.
Do you understand what I'm saying at all? Does any of this make any sense? Just tell me, just say yes.
Tak.
Okay, what you're doing there is jumping. You just jumped. But never mind. Say apple. Apple.
Jabłko. Epic Lax, sorry.
Okay, you know what? That's close enough. Just hold tight.
All reactor core safeguards are now non-functional.
No, telewizorek.
Please prepare for reactor core meltdown.
Ale halo,
Okay, look, I wasn't going to mention this to you, but I'm in pretty hot water here.
Halo, Wheatley, co ty robisz? Spokojnie. Ja na łóżku właśnie, mogę wejść na łóżko, mogę wejść jednak.
How are you doing down there? You still holding on? The reserve power ran out, so of course the whole relaxation center stops waking up the bloody test subjects.
A to dobrze, bo...
Hold on, this is a bit tricky.
Czy źle?
And of course, nobody tells me anything. No, why should you tell me anything? Why should I be kept informed?
Spadłem z łóżka.
You know, about the life functions of the 10,000 bloody test subjects I'm supposed to be in charge of.
Wow.
Why, it's close. Can you see? Am I going to make it through? Have I got enough space?
Chyba się nie zmieścisz!
Just gotta get through here.
Wheatley! Uważaj!
I just gotta concentrate. And whose fault do you think it's going to be when the management comes down here and finds 10,000 flipping vegetables? All right, see, now I hit that one.
Jakich warzyw, co ty pieprzysz?
I hit that one.
No, trochę mocno przywaliło.
Okay, listen, we should get our story straight, all right?
Jej, nie mogę spaść, logika gier.
If anyone asks, and no one's going to ask, don't worry, but if anyone asks, tell them as far as you know, the last time you checked, everyone looked pretty much alive, all right? Not dead.
Jasne.
Okay, almost there.
Żywych. Okej.
On the other side of that wall is one of the old testing tracks. There's a piece of equipment in there that we're going to need to get out of here. I think this is a docking station. Get ready.
Wheatley, nie rób tego. To co mam... Nie, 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 nie! Wheatley! Debilu, co ty robisz?
Good news, that is not a docking station. So there's one mystery solved.
Zabić mnie chcesz?
I'm going to attempt a manual override on this wall.
Gdzie ty tam jesteś? Na górze gdzieś?
Could get a bit technical. Hold on.
Tam jesteś, chyba. Nie, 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 gdzie ty jesteś. O, przestań, chłopie, proszę cię.
Almost there. Remember, you're looking for a gun that makes holes.
Not bullet holes, but don't worry, you'll figure it out.
Dobra, okej. Wheatley, dajesz!
Seriously, do hold on this time.
A! Fuck. No dzień dobry, jestem.
Right, there we go.
Epic lagi też są.
Now, I'll be honest, you are probably in no fit state to run this particular type of cognitive gauntlet. But at least you're a good jumper. So you got that, you got the jumping on your side. Just do your best, and I'll meet you up ahead.
Aha, przewaga skakania. Dużo mi to da.
That's the spirit. Good luck.
No, puf. Epic lags.
Hello, and again welcome to the Aperture Science Enrichment Center.
Wiem. Przepraszam.
We are currently experiencing technical difficulties due to circumstances of potentially apocalyptic significance beyond our control.
O, mogę to podnieść. O, mogę przybliżać. Bc, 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 bc.
However, thanks to emergency testing protocols, testing can continue.
Dobra, przestanę, przepraszam.
These pre-recorded messages will provide instructional and motivational support so that science can still be done, even in the event of environmental, social, economic, or structural collapse. The portal will open and emergency testing will begin in 3, 2, 1.
Dobra, można iść. O, portal, halo. O, widzimy postać swoją. No, gramy kobietą. Jakby ktoś jeszcze nie zauważył. Ja. Dobra, idziemy dalej. Już bez przedłużania zbędnego. Dokąd mam się udać? Chyba tutaj. No, dzień dobry.
Cube and button-based testing remains an important tool for science, even in a dire emergency.
Tak, mamy sobie takie po prostu kosteczki. Jakie położymy tutaj.
If cube and button-based testing caused this emergency, don't worry.
To się stanie coś takiego.
The odds of this happening twice are very slim.
Tylko że raczej drzwi powinny się całe otworzyć, niż w połowie.
You have just passed through an Aperture Science Material Emancipation Grill, which vaporizes most Aperture Science equipment that touches it.
Ui. Windą w dół. Te. To nie był pierwszy, znaczy to był pierwszy, ale na pewno nie ostatni raz, którym jedziemy windą. Będzie tego bardzo dużo.
If you feel liquid running down your neck, relax, lie on your back, and apply immediate pressure to your temples. You are simply experiencing a rare reaction in which the material emancipation grill may have emancipated the ear tubes inside your head.
1 z 19. Kostki. Okej. A, portal. A no tak, było tak faktycznie, bo my jeszcze nie mamy sprzętu do tworzenia portali. Dopiero później go dostaniemy. Faktycznie coś było. A tu musimy znowu przejść z powrotem. Ponieważ gdy wciskamy taki jeden przycisk, to jeden, dwóch, pojawia się tutaj portal. A ten jest cały czas tutaj, o. Widzicie, jest niebieski, jest pomarańczowy. No. Aha, i teraz muszę tutaj wcisnąć portal, żeby tu się pojawił niebieski, żebym teraz jak wejdę tamtędy, pojawił się z tamtej strony.
Good.
Jej! Logika.
Because of the technical difficulties we are currently experiencing, your test environment is unsupervised. Before re-entering a relaxation vault at the conclusion of testing, please take a moment to write down the results of your test. An Aperture Science Reintegration Associate will revive you for an interview when society has been rebuilt.
No, okej. Powiedzmy.
<coughs> Przepraszam, drobny kaszelek.
If the Earth is currently governed by a manner of animal king, sentient cloud, or other governing body that either refuses to or is incapable of listening to reason.
Ło. Ło, co? Znaczy, no to jest turet, to tak zwany turet obronny, czy jakoś tak. Później to chyba wytłumaczę, co to jest. Ale tak, to było dziwne. Bo pierwszy raz takie widziałem.
Hey, you made it!
O, Wheatley, halo, siema, gdzie jesteś? O, siema.
There should be a portal device on that podium over there.
To gdzie? O je,
Can't see, see, oh!
MT, Epic Lux again.
Hello?
Sorki. Kijowy kom.
Can you see the portal gun?
No, jest tutaj. Na górze.
Also, are you alive? That's important. Should have asked that first. Do you know what I'm going to do? I'm going to work on the assumption that you're still alive, and I'm just going to wait for you up ahead. I'll wait 1 hour, then I'll come back, and assuming I can locate your dead body, I'll bury you. All right? Brilliant. Go team! See you in an hour, hopefully. If you're not dead.
Dlaczego za godzinę? Szybciej mi to zajdzie. No, jak widzicie, teraz mamy portal guna. I takie portale możemy sobie tworzyć na powierzchniach tylko takich jakby białych. Na przykład na tych nie możemy. Widzicie, nic się nie dzieje, nic się nie pojawia. Tylko takich białych, o, białych powierzchniach możemy tworzyć sobie te portale. I na razie mamy tylko dostępny portal, żeby tworzyć niebieski. Później, w późniejszej fazie gry dostaniemy jeszcze portal, że będziemy mogli obydwa rodzaje portali tworzyć, że pomarańczy, niebieski i tak teraz i pomarańczowy potem. Uff, dobra, koniec gadania, lecimy. Tędy na górę, tak, dokładnie. Teraz tu tędy. I tędy. I wciąż tędy. Idziemy prosto, tu wszędzie porozwalane rzeczy są. Nie mogę tego rozwalić? Szkoda.
Some emergency testing may require prolonged interaction with lethal military androids.
No, bo na przykład to tutaj się nie dostanę, normalnie.
Rest assured that all lethal military androids have been taught to read and provided with one copy of the Laws of Robotics to share.
Mogę sobie tutaj stworzyć portal, no, albo tutaj po prostu i przejść. Jestem po drugiej stronie, jej. O, tak samo teraz tu sobie mogę stworzyć portal i teraz przejść przez to i będę po tej stronie.
Good. If you feel that a lethal military android has not respected your rights as detailed in the Laws of Robotics, please note it on your self-reporting form.
Magic Trick! O, jak przejdziemy przez coś takiego...
A future Aperture Science Entitlement Associate will initiate the appropriate grievance filing paperwork.
Ja myślałem, że on o tym właśnie mówi. Bo jeżeli przejdziemy przez taką sobie siatkę, o, to wtedy resetuje nam to portale. Widzicie, już portalu nie ma. Tego niebieskiego. Tu znowu? I się resetują portale, jeżeli przez coś takiego się przejdzie. Później będą takie zagadki z tym związane, chyba też. Albo to było chyba tylko w koopie? Miałem pojęcie. Wiem, że było coś takiego związane z tym, że też mogły być takie zagadki, że trzeba właśnie uważać, na przykład to, że raz się postawi portal i żeby nie przejść przez tą siatkę, żeby sobie niczego nie zrypać. Ale taka siatka na przykład zawsze stoi też przed ukończeniem jakby poziomu, czyli przed zjeżdżeniem taką windą w dół, ponieważ żebyśmy nie mogli nic ukraść. Żadnych testowych obiektów, coś takiego. Jakoś tam to działało.
This next test is very dangerous. To help you remain tranquil in the face of almost certain death, smooth jazz will be deployed in 3, 2, 1.
O, fajna muzyka, nice. Mi się podoba. Nie, halo! Oddajcie mi muzykę. No i ciul, po muzyce. No, jak widzieliście, zadziała tutaj grawitacja, czyli po prostu kostka wleciała tutaj i wyleciała z drugiej strony. Jej! Siła grawitacji, fizyka, uhu! No, dobra. Znowu będą, tu mam oznaczone, co będzie na przykład w danym teście. No, 4 z 19 kostki będą do użycia. Na przykład o tu sobie teraz mogę przejść tu na górę, żeby się dostać. Teraz mogę na przykład tu sobie utworzyć portal i zabrać sobie kosteczkę stąd. Jej! A druga kostka? O, siema. O, mam ją, dobra. Jakby co, ja to wszystko podnoszę E, że o, mogę sobie tym zarzucić. O, E i wzium! I spadł w dół. No i muszę teraz po nią zejść. No, nie chciałem cię przesunąć. Dobra, ty stoisz, teraz ty jeszcze.
Great work. Because this message is pre-recorded, any observations related to your performance are speculation on our part. Please disregard any undeserved compliments.
Aha. Boom. Siła grawitacji. I pewnie mojego brzucha, ale spoko. Jest tu coś ciekawego? To jest chyba w rodzaju jakiegoś easter eggu czy coś, tylko szkoda, że nie rozumiem. Jeśli ktoś wie, o co chodzi, to niech... No. Po prostu będzie wiedział, a jak nie, no to trudno. Sam nie mam pojęcia. I lecimy je dalej. Do kolejnego testu. No, 15 minuta nagrania, nawet nieźle idzie. I co nas teraz dalej czeka?
If the Enrichment Center is currently being bombarded with fireballs, meteorites, or other objects from space, please avoid unsheltered testing areas wherever a lack of shelter from space debris does not appear to be a deliberate part of the test.
Że co? Aha, dzięki za info. A dobra, okej. Ui. I teraz co? Bo zapomniałem. Dobra, to daje schodki, więc tu potrzebuję kostki. To nam zsyła kostkę, która tam sobie leży. Więc poproszę ją. Dziękuję bardzo. Dobra, teraz mogę się dostać na górę, nice. To otwiera nam drzwi, to wiadomo. Przynajmniej tak mi się wydaje, bo widzicie, takie kabelki idą, więc to chyba coś oznacza. Tu spada kostka pewnie, ano. I gówno. A co?
Aha, dobra. I get it. I get it. Nice. No musieliśmy tego użyć, ponieważ wtedy kostka by spadała znowu do wody i byśmy musieli to powtórzyć jeszcze raz. A tak to ją zatrzymaliśmy i mamy kosteczkę. Jej! Cieszymy się. Przynajmniej ja się cieszę.
Well done. The Enrichment Center reminds you that although circumstances may appear bleak, you are not alone.
Dzięki.
All Aperture Science personality constructs will remain functional in apocalyptic, low-power environments of as few as 1.1 volts.
Aha, spoko. Nie dziwcie się, że na razie te zagadki są jakby w miarę proste, ponieważ później będzie naprawdę ciężko.
This next test applies the principles of momentum to movement through portals. If the laws of physics no longer apply in the future, God help you.
Aha, dzięki. Dzięki za, no, radę. Aha, siła tego, dobra, a ja tu potrzebuję kosteczki. A, tu dobra, tylko bo przez to szkło nie mogę, widzicie, a tu jest taka dziura, więc będę się po prostu strzelić i tam zdobyć tą kosteczkę. No. Siła grawitacji i ogólnie pędu. No. Zium. Jej, dolecieliśmy. Daj mi kostkę. Ona niestety nie doleci, bo jest słabsza od nas. Znaczy może po prostu, znaczy doleciała, by tylko po prostu miała taki mały pęd. No. Nie wlecisz tu, co nie? Ech. Właśnie. Ale nie zlatuj! Ech, fuck you. Spokojnie, chodź tu, kostko. I siedź ze mną. Dobra. Czekaj, i teraz tu portal. I leć. No i doleć. Wium. No, jest już po drugiej stronie, teraz my. Tylko oczywiście trzeba pamiętać, żeby trafić w portal. Bo jeżeli nie, to może być lipa.
If you are a non-employee who has discovered this facility amid the ruins of civilization, welcome. And remember, testing is the future, and the future starts with you.
No, spoko. To jest w ogóle kamera, którą możemy rozwalać właśnie poprzez tam tworzenie portali na nich. No tam jest chyba jakiś achievement za to, żeby zniszczyć wszystkie kamery, ale jakoś mnie to średniawo obchodzi. Dobra, tu sobie jest portal. Mogę się gdzieś tu tym dostać? Na przykład tam gdzieś? A no mogę. Auć. To było bolesne. No, tu potrzebuję kostki, no to dobra, tam jest kostka. Kostkę zdobędę w ten sposób. Dobra. Mam kostkę i teraz muszę znowu się cofnąć. Na przykład tu mniej więcej. I lecieć z kostką.
Dobra, teraz chodź tu, kosteczku, musimy cię tu posadzić na twoim miejscu. Aha. I teraz po prostu wystarczy znowu się rozpędzić. I teraz mam podsadzkę tam, znaczy żeby mamy na czym wylądować, no i nice.
Good work getting this far, future starter. That said, if you are simple-minded, old, or irradiated in such a way that the future should not start with you, please return to your primitive tribe and send back someone better qualified for testing.
A tam napromieniowane od razu, no. Przesadzają z napromieniowaniem, no kurde. Jak słyszycie jakieś dźwięki jakby w tle, na dworze czy coś, to przepraszam,
To ensure that sufficient power remains for core testing protocols, all safety devices have been disabled.
ale jest jebitnie gorąco. No. Zamiast właśnie faktycznie wyjść na dwór, to ja siedzę i nagrywam dla was, jej, ale nie no.
The Enrichment Center respects your right to have questions or concerns about this policy.
Hey! Hi, hi!
Cieszę się, że gram.
I'm up here!
Siema Wheatley!
Oh, brilliant!
Mi to nie przeszkadza, nie?
You did find a portal gun! Oh, do you know what?
No, mam.
It just goes to show people with brain damage are the real heroes in the end, aren't they, at the end of the day?
Nie mam uszkodzonego mózgu!
Brave. Pop a portal on that wall behind me there, and I'll meet you on the other side of the room.
Dobra. Tylko tak jeszcze wspominając, to no wiecie, żeby nie było, bardzo fajnie mi się dla was nagrywa.
Come on through.
No już, spokojnie. Tylko że po prostu, no... Nie wiem, no, wypadałoby wyjść w ogóle na dwór czy coś.
Come on through to the other side.
Wheatley, zamknij ryj. No, wypadałoby wyjść na dwór, bo jest ciepła pogoda i w ogóle. Ale nie, ja sobie wolę posiedzieć i pograć w grę, jej.
Come on through.
Ach, a wiecie co? W tym momencie ja sobie skończę odcinek, 20 minut wybiło.
Come on through to the other side.
Wystarczy na tę chwilę, więc widzimy się w następnym odcinku. Do zobaczenia i narka.